Cześć, pozdrawiam Was ze swojego lasu. Dzisiaj chciałem się podzielić chyba największą niespodzianką, jaka mnie spotkała u mnie tutaj w lesie, w ogrodzie w tym roku. Jest to masowe owocowanie akebii. To są owoce akebii, już takie mocno dojrzałe, a to są liście. Akebia pięciolistkowa, liść złożony z pięciu listków, pnącze, popatrzcie, pnie się tutaj po tej amerykańskiej brzozie. Jest to pnącze pochodzące z Dalekiego Wschodu. Tam jest kilka gatunków akebii. U nas właśnie głównie hodowana Akebia quinata, może dlatego, że jest najbardziej odporna na mrozy, bo ma najbardziej północny zasięg z tych wszystkich akebii. Ona występuje tam w klimacie takim prawie jak nasz, ale no jest dosyć ciepłolubna, czasem przemarza. Mi już rośnie dziesięć lat w takich miejscach osłoniętych dosyć i tylko raz lekko podmarzła. Mam nadzieję, że teraz przy tej całej zmianie klimatu może będzie się trzymać. A jest to cudowna roślina, w tym roku tak masowo owocowała, tutaj można by kilka wiaderek tych akebii zebrać. Popatrzcie, ona ma taką osłonę i na początku ta, ten owoc jest taki zamknięty, wpierw jest zielony, a potem się otwiera. Jak się otwiera, jest już słodki. To są już takie mocno przejrzałe. One były dojrzałe dwa tygodnie temu, a teraz po przymrozku opadły. Natomiast dalej te, których zwierzęta nie zjadły, są słodkie, przepyszne, takie jak daktyle trochę. Mm. Po prostu niesamowite. Jest to owoc, który w, w, przy obecnym klimacie w Polsce, prawie, w prawie całej Polsce e, ma szansę być w ogrodach, właśnie szczególnie w miejscach osłoniętych. Nie lubi takich miejsc e, gdzieś na, na wietrze, natomiast jak mamy właśnie przy domu takie dosyć słoneczne, żyzne miejsce, gdzie, miejsce, gdzie się może piąć, to wtedy nas będzie raczyć takimi owocami. Tutaj cała ziemia, podejdź tu bliżej, cała ziemia jest zasłana tymi owocami. Niestety wyjeżdżałem na kilka dni do Grecji i tyle, tyle co zjadłem tego. Jadłem po prostu codziennie po kilogramie pewnie tych akebii. No jest to cudowne właśnie móc przez cały sezon jeść owoce z własnego lasu, owoce bez pestycydów, bez chemii. Nie lubię konserwować, nie lubię robić przetworów, ale też trochę jakichś tam dżemów owocowych robię. Natomiast no, ta cała radość tych owoców, które zaczynają się od, pod koniec maja, od jagody kamwie do, do grudnia. Coś tam w ogrodzie zawsze jest, że można pójść na śniadanie z miską owoców i zjeść, a dzisiaj są to ostatnie w tym roku akebie. Pozdrawiam Was, cześć!